Siemanko, witam Was po raz kolejny. Kolejny film, kolejne zakupy. Lecimy z szybkim rozpakowaniem. Są zakupy. Jest prezentacja, całkiem niedawno odbyła się retronizacja. W paczuszce mamy raj dla każdego atarowca, czyli oryginalne gry z lat 90. na Atari. Pierwszą grą, jaką udało mi się nabyć, dla mnie kultowy kult z firmy ASF. Kultowy monstrum z ASF. Kultowe miecze Valdgira z ASF. Oraz kultowy przemytnik z ASF. Tak więc szybkie zakupy, szybka prezentacja. Komentujcie. Strzałeczka.